Drodzy abiturienci, rocznik 2019-2020. Nadszedł dla Was szczególny dzień, szczególny z dwóch powodów. Po pierwsze, kończycie ważny rozdział w życiu, czteroletnią edukację w Zespole Szkół Centrum Kształcenia Rolniczego w Nowym Targu. Po drugie, przyszło Wam to uczynić w jednym z najdziwniejszych momentów w dziejach świata. Z powodu wirusa, który wywrócił wszystko do góry nogami, nie możemy na razie pożegnać Was tak, jakbyśmy chcieli. Uściskami, gratulacjami, nagrodami, z uśmiechem. Wychowawcy nie wręczą Wam w dniu dzisiejszym osobiście świadectw ukończenia szkoły. W dniu dzisiejszym grono pedagogiczne z całego serca gratuluje Wam sukcesu, jakim jest ukończenie szkoły. Życzymy Wam, abyście byli wierni ideałom młodości, aby przetrwały najpiękniejsze Wasze przyjaźnie. Rozwijajcie zrodzone w murach szkoły zainteresowania i pasje. Bądźcie dobrymi ludźmi. Myślimy o Was w tym dniu czule i dziękujemy, że byliście przez 4 lata z nami. Pielęgnujcie w sobie dobre wspomnienia i kroczcie śmiało dalej. Pamiętajcie, jeszcze wszystko będzie normalnie, a matura? Wierzymy, że uda się Wam ją zdać wśród kwitnących kasztanów, bo na Podhalu kasztany kwitną później. Do zobaczenia wkrótce. Dziękuję.